Jeśli kliknąłeś w ten film, to zapewne jesteś jednym z dwóch typów ludzi. Albo podejrzewasz, że jesteś geniuszem i chcesz się upewnić, albo chcesz się dowiedzieć, czemu twój kumpel, który całe dnie gapi się w sufit, ma jednak coś w głowie. Tak czy inaczej dobrze trafiłeś. Dziś odpowiemy sobie na pytanie: jak poznać, że ktoś naprawdę myśli? Nie głośno, nie na pokaz, ale naprawdę jest w nim coś wyjątkowego. Dziś postaramy się skupić nie na testach czy spektakularnych osiągnięciach, ale na tych cichych znakach, które naprawdę pokazują, że w czyjejś głowie toczy się głęboka, świadoma praca. Nie zawsze ten, kto w wolnej chwili czyta podręcznik do fizyki kwantowej, jest geniuszem, a ten, kto oblał egzamin, nie musi być wcale w niczym gorszy, oprócz tego przedmiotu, którego nie zdał. Inteligentna osoba umie skupić się na tym, co ważne. Prawdziwie inteligentna osoba ma supermoc, której wielu z nas brakuje. Umiejętność skupienia. Ale nie chodzi tu o sztuczne odcinanie się od świata czy jogistyczne siedzenie w pozycji lotosu. Chodzi o coś znacznie bardziej praktycznego. Wewnętrzny filtr, który mówi: to się liczy, reszta może poczekać. Wyobraź sobie scenę. W pokoju leci techno, ktoś w kuchni gotuje obiad, pies za oknem urządza koncert, a on siedzi spokojnie z nosem w książce, jakby wszystko inne nie istniało. Nie dlatego, że nie słyszy, tylko dlatego, że wie, co zasługuje na jego uwagę. To nie przypadek. Frank Zhu, badacz z Uniwersytetu w Toronto, już w 2013 roku odkrył, że ludzie o wysokim IQ mają lepsze mechanizmy hamowania bodźców. W skrócie, ich mózg działa jak dobrze ustawiony ekspres do kawy. Zostawia fusy, podaje esencję. Dla tej osoby uwaga to zasób, który się szanuje. Nie marnuje go na dramaty, komentarze na Facebooku czy scrollowanie 20. raz tej samej wersji informacji. Zamiast tego koncentruje się na rzeczach, które w jego mniemaniu mają sens. I robi to nie dlatego, że wie, że to ważne, tylko dlatego, że inaczej nie potrafi. Czy jesteś typem nocnego marka? Najlepsze pomysły wpadają ci do głowy o północy, a sen przed drugą to jak jakiś żart. Spokojnie. Według niektórych naukowców to może być oznaka wyższej inteligencji. Badania opublikowane w 2009 roku wykazały, że osoby z wyższym ilorazem inteligencji mają tendencję do późniejszego chodzenia spać. Innymi słowy, im wyższe IQ, tym większe prawdopodobieństwo, że twój dzień zaczyna się, gdy reszta świata już śpi.
Naukowcy sugerują, że inteligentni ludzie częściej wybierają zachowania, które są ewolucyjne, nowe, czyli takie, których nasi przodkowie raczej nie praktykowali. A czuwanie po zmroku kiedyś było bardzo niebezpieczne. To właśnie jeden z takich przykładów. Ale uwaga, to tylko jedna z możliwości, a nie żelazna zasada. Jeśli lubisz wstawać o świcie, to też super. Inteligencja nie zna jednej godziny. Więc jeśli jesteś nocnym markiem, może nie jesteś leniwy. Tylko po prostu twój mózg pracuje trochę w innym rytmie. Czy kiedykolwiek ktoś zarzucił ci, że siedzisz za dużo? Może znajomi pytają, czemu nie biegasz, nie chodzisz na siłownię albo dlaczego twoje ulubione ćwiczenie to przewracanie kartek w książce. Otóż mam dobrą wiadomość. Może nie jesteś leniwy, może po prostu jesteś inteligentny. Badanie z 2016 roku wykazało coś bardzo ciekawego. Osoby z wyższą potrzebą poznawczą, czyli te, które lubią myśleć, analizować, rozważać różne opcje, są zazwyczaj mniej aktywne fizycznie niż osoby, które tej potrzeby nie mają. Co to znaczy? Że jeśli uwielbiasz siedzieć i myśleć, godzinami zagłębiać się w jakiś temat, przewidywać możliwe scenariusze albo po prostu filozofować sam ze sobą, to może być oznaka, że twój mózg działa na wyższych obrotach niż przeciętnie. Naukowcy zbadali grupę ludzi i podzielili ich na dwie kategorie. Tych z wysoką potrzebą poznawczą i tych z niską. Następnie przez tydzień mierzyli ich aktywność fizyczną. Wyniki? Osoby, które uwielbiają myśleć, ruszały się znacznie mniej. Dlaczego? Bo ich umysł był zaangażowany, bo rozrywką było myślenie, a nie bieganie. I nie chodzi tu o to, że sport jest zły. Absolutnie nie. Ale jeśli czasami czujesz się winny, że zamiast treningu wybrałeś dobrą książkę, dokument lub podcast, albo 30 minut myślenia pod prysznicem, to wiedz, że nie jesteś sam. Znasz to uczucie, gdy wszyscy się z czymś zgadzają, a ty masz w sobie to jedno ciche serio? A może by to tak przemyśleć jeszcze raz? To nie bunt, to może być inteligencja w akcji. Osoby z wyższym IQ częściej kwestionują to, co przyjęte jako oczywiste. Nie biorą wszystkiego za pewnik tylko dlatego, że ktoś to powiedział głośniej albo ma tytuł przed nazwiskiem. Zamiast ślepo ufać, wolą zrozumieć. Ale uwaga, to, że ktoś podważa autorytet, nie znaczy, że od razu ma rację. Inteligencja to nie tylko umiejętne zadawanie trudnych pytań, ale też pokora wobec odpowiedzi. I choć ci ludzie czasami irytują otoczenie, burzą spokój, nie zgadzają się dla zasady, to właśnie ich pytania często popychają świat do przodu.
Bo świat nie zmienił się dzięki zgodzie. Zmienił się dzięki tym, którzy odważyli się zapytać: a co jeśli wszyscy się mylą? Mają wysoko rozwiniętą samoświadomość. Jeśli kiedykolwiek miałeś moment, w którym naprawdę zatrzymałeś się i pomyślałeś: dlaczego tak zareagowałem? Albo czy to, co robię, naprawdę ma sens? To właśnie był przebłysk samoświadomości. Osoby o wysokiej inteligencji robią to regularnie. Są mistrzami w analizowaniu samych siebie, swoich emocji, myśli, decyzji. Wiedzą, co je motywuje, co je stresuje, a co wyprowadza z równowagi. I co najważniejsze, potrafią coś z tą wiedzą zrobić. Zamiast winić świat za swoje porażki, zadają sobie pytanie: co mogę poprawić? To daje im ogromną przewagę. Potrafią lepiej planować, lepiej reagować w trudnych sytuacjach i uczyć się na własnych błędach. Lubi być sam, ale nie samotny. Nie myl z byciem odludkiem. Inteligentna osoba potrafi być duszą towarzystwa, błysnąć ripostą, rozbroić towarzystwo ironicznym żartem, zabłysnąć ciekawostką o tym, że ośmiornice mają trzy serca. Ale to nie wśród ludzi ładuje baterie. Prawdziwy reset następuje dopiero w samotności. Z kubkiem kawy, ze stosem notatek, z własnymi myślami, które wreszcie mają miejsce, by się rozwinąć. I wtedy właśnie wpada na najlepszy pomysł. W 2016 roku naukowcy odkryli, że osoby z wyższym poziomem IQ częściej wolą być same, nie dlatego, że nie lubią ludzi, ale dlatego, że ich mózgi po prostu lepiej działają w ciszy. Im więcej kontaktów społecznych, tym niższy poziom zadowolenia. Serio, tak mówi nauka. Czyli jeśli ktoś nie odbiera telefonu i woli zostać w domu, może właśnie po prostu się ładuje.